Tomasz Jeruszka, InTheCage kropka P L, a ze mną Wiktoria Czyżewska po imponującym zwycięstwie przed czasem na T F L dwadzieścia jeden w Kozienicach. I Wiktoria, jak smakuje zwycięstwo przez K O?
Jezu, niesamowicie smakuje, ja do tej pory jeszcze nie ogarniam wszystkiego, co się stało, ale taki był plan, takie było założenie i tak się skończyło, więc jest okej.
Czyli tak miało być, czyli miałaś sprawl and brawl, tak? Miałaś trzymać walkę w stójce, nie oddać żadnego obalenia i wygrać ciosami, tak?
E, tak, dokładnie, mieliśmy kopnięcia, wiem, że jest to tego, co trener mówi, jest to moja dobra strona, więc na tym się skupiliśmy, już widzieliśmy, że dostała raz, poczuła, no to dokończyliśmy to wszystko ładnie.
No mega imponująca obrona obaleń, trzymałaś cały czas środek oktagonu, jak twoja rywalka szarżowała na ciebie, schodziłaś do boku i kontrowałaś. E, skąd takie ładne poruszanie się na nogach, bo to nie było zwykłe przesi-, przepychanie się pod siatką, to tylko dwa razy zaszło pod siatkę, a tak cały czas kontrolowałaś mega dobrze oktagon, to rzadko się widuje, zwłaszcza w kategorii kobiet. Kto cię tego nauczył, takiego dobrego chodzenia?
Mój trener jest właśnie specem od takich wszystkich myczków e, i generalnie on zobaczył, że dziewczyna jest z jiu-jitsu, więc pewnie będzie próbowała obalać, tym bardziej, że e, pewnie też zapasy, bo wiedziała, że jestem stójkowiczką e, i nauczył mnie takich właśnie myczków i szlifowaliśmy to przez e, parę miesięcy dobrych, żeby wiedziała, jak schodzić, że na pewno będzie, dojdzie do takiej sytuacji, bo wiedziałam, że nie będzie się chciała bić w stójce i te myczki nauczyliśmy się ich i <laughs> wyszły.
I zadziałało. A powiedz, bo tam dwa razy złapała cię pod siatką, raz w drugiej rundzie przycisnęła cię do siatki i w trzeciej rundzie weszła w nogi i pięknie to wyspraulowałaś, ale potem też zaszło pod siatkę i czułaś, że tam jest zagrożenie obaleniem. Jak to wyglądało?
Czułabym, gdybym, po prostu warunki fizyczne i czułam, że jest mniej więcej e, trochę słabsza fizycznie niż z dziewczynami, którymi sparowałam, bo między innymi z Anitą Bekus, która jest super grapplerką i jej uścisk to naprawdę uścisk takiego e, mężczyzny, więc tutaj warunki fizyczne wiedziałam, że nawet jakby mnie przewróciła od tej strony siatki, bym e, spokojnie to wszystko wróciła do swojej formy.
A jej noga już była czerwona w trzeciej rundzie mocno, chociaż tych low kicków tam nie było dużo, może ze trzy weszły, a już mocno, mocno miała czerwienioną, a wygrałaś ostatecznie kopnięciem na wątrobę. W trzeciej rundzie tam w pewnym momencie zgięła się i ty poszłaś wtedy za ciosem, kopnąłaś, kopnęłaś, uderzyłaś na głowę, zmyliłaś i znowu kopnęłaś, no i jeszcze kolano weszło w międzyczasie. To jest twoja ulubiona technika, kopanie na tułów?
Generalnie tak, e, noga była czerwona, nie wiem tego, ale trener powiedział, żeśmy nie kopali low, low kicków, dlatego że są łatwe do chwy- wychwycenia, mogłaby złapać mnie za jedną nogę i wiadomo, jakby się skończyło. E, tak, kopnięcie lewe, kopnie, lewą nogą na wątrobę to jest taki mój atuty, atucik malutki i z tego, co wiem, to mocno na kopę, więc to jak zobaczyliśmy, że raz weszło, mówimy, dobra, będziemy kończyć i już później wszystko wchodziło.
No wchodziło strasznie, a żal mi było twojej rywalki, no dostawała no naprawdę baty. E, w stójce też tam ładne kombinacje bokserskie ładowałaś, takie krótkie, dwa ciosy, kopnięcie i zejście z kontry, z ataku.
E, To wszystko generalnie było e, zrobione, po prostu szlifowaliśmy to z trenerem przez e, miesiące, w których przygotowywaliśmy to non-stop były te akcje, bo wiedzieliśmy, że to nie będzie stójkowiczka, a narażenie się na to, żebym robiła długie akcje, mogło się kończyć tym, że po prostu weszłaby e, w nogi czy i bym opaliła, bym je obaliła.
A miałaś awaryjny plan na to, gdyby się walka przyniosła do parteru na jej warunkach, ona z góry, to co planowałaś?
E, Jasne, plan B jest zawsze, a myślę, że M M A jest po to, że musimy się pokazywać w każdej płaszczyźnie, więc jeżeli by szło, bo doszło do parteru, bo bardzo prawdopodobne to było, e, odnalazłabym się w tym, na pewno.
Ale chciałabyś wstawać, czy chciałabyś walczyć z pleców? Co miałaś w planie?
Myślę, że raczej bym e, wstawała, jeżeli byłaby taka możliwość, bo wiadomo, w stójce czuję się pewniej. E, aczkolwiek jakbym znalazła się na przykład u góry, to myślę, żeby się skończyło w parterze.
Ciosami?
Tak.
A powiedz, bo tak zaczęłaś walczyć, to jeszcze tak mocno nie padało. Teraz widzimy, jesteś cała mokra i to w dużej części z wody. Jak, jak w drugiej rundzie zaczęło mocno padać, zacinać, dostała się woda na klatkę, zaczęła się ślizgać. Tam był nawet moment w trzeciej rundzie chyba, że tak się pośliznęłaś. Było blisko do upadku.
E, Było i generalnie jak wchodziliśmy na początku, to tam pełno much było i było dosyć ślisko, a tym bardziej jak ja schodziłam, e, to już bardzo lało, zaczęło bardzo lać, byłam cała mokra.
Ale gdzie było pełno much?
E, Na, na, <laughs> w oktagonie.
A to ja nie zauważyłem, że tam jakieś muchy były, ale w sensie takie owocówki takie sobie siedziały.
Tak, tak, dokładnie takie były i ja tak patrzę, o kurczę, ile muszek. No, ale generalnie spoko wszystko. E, Było ślisko, ale myślę, że to też pot plus ta woda i to się równa właśnie poślizg e, w klatce.
Czyli był balet jak na Stadionie Narodowym. A jak było z rozgrzewką? No bo warunki do rozgrzewki takie, takie średnie trochę, no i dałaś radę się normalnie rozgrzać, wszystko fajnie poszło?
E, tak, dałam się wszystko normalnie dobrze rozgrzać e, i wszystko sprawnie dosyć poszło.
A po tych kopnięciach noga boli, bo nawkładałaś i tych kopnięć, no czujesz coś na stopie albo na goleniu?
Na chwilę obecną nie, ale myślę, że na drugi dzień będzie boleć.
Aha, no to gratuluję świetnego zwycięstwa, naprawdę rewelacyjna dyspozycja, sto procent zrealizowana. Oczywiście zaraz będzie chwila dla ciebie. Także.
E, To tak, chciałabym przede wszystkim podziękować Magdzie, że wzięła ten pojedynek i zmierzyła ze mną rękawice, to przede wszystkim. E, No i chciałam podziękować mojemu trenerowi, mojemu klubowi e, i wszystkim kibicom, bo dzisiaj przyjechała ze mną cała rodzina i się bardzo cieszę, że mogli zobaczyć właśnie to, na co czekałam, to, co chciałam zrobić. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, jeszcze raz gratulacje i powodzonka.